Cześć kochani, witam wszystkich spod znaku Barana w czytaniu na październik 2023. Moi drodzy, czytanie rozpoczniemy od kart wyroczni. Tutaj sprawdzimy energię ogólne na ten miesiąc. Następnie przejdziemy do rozkładu na miłość dla singli, później miłość dla osób w związkach, następnie praca, kariera, finanse, a na samym końcu duch i emocje. Moi drodzy, do każdej z tych części w opisie filmu znajdziecie czasówkę. Jeżeli chcecie którąś z części ominąć, a nie chcecie po prostu przeciągać tym suwaczkiem, to wejdźcie w czasówkę, kliknijcie w niebieski stempelek czasowy i czytanie Was przeniesie do odpowiedniego momentu. W opisie też znajdziecie różnego rodzaju czytania z serii Wybierz Kartę, ale też kontakt do mnie, więc jeżeli ktoś miałby kaprys, miałby ochotę umówić się na czytanie prywatne, może do mnie napisać maila bądź skontaktować się ze mną na Instagramie. Nie zapominajmy też o tym, że czytania, które są dodawane na YouTube'a czy na jakąkolwiek inną platformę, są to czytania ogólne i nie muszą ze wszystkimi rezonować. Więc warto również sprawdzić swój znak księżycowy, ascendent i Wenus, tak aby mieć szersze pojęcie, ale też znaleźć czytanie no, po prostu skrojone dla nas samych. Dobrze, moi drodzy, nie przedłużamy, zaczynamy od kart wyroczni. No dobrze, sprawdźmy, co my tu mamy. Sprawdźmy, jakie mamy karty na ten miesiąc. I pierwsza karta pojawia nam się liczba 46, może być dla Was znacząca. 4 i 6 daje nam dziesiątkę, czyli dopełnienie pewnego rodzaju cyklów, ale też zredukowane do jedynki. Świadczy o nowym początku, o tym, że kończymy pewne momenty w naszym życiu i patrzymy w przyszłość. I właśnie takie przesłanie ma nasza bogini tutaj. Jest to przesłanie, patrzymy w przyszłość. Patrzymy z taką naprawdę dużą nadzieją, takim błyskiem w oczach. Z racji tego, że już nie możemy się doczekać tego, co będzie, nie wiem, w następnym miesiącu, w następnym roku, w następnym czasie. I to jest niesamowite pod tym względem, że no sami się nakręcacie pozytywnie i czas Wam troszkę szybciej leci, nie musicie czekać nie wiadomo ile na jakieś wydarzenie, bo po prostu jesteście na takich dobrych wibracjach. I przede wszystkim to wszystko, co robicie teraz, to buduje Waszą przyszłość. To buduje, daje Wam taki konkretny fundament, więc przykładajcie się do tego, co robicie i liczcie na to, że właśnie później to wszystko nam, a raczej Wam tutaj zaprocentuje. Odłożymy sobie tę kartę tutaj na boczek. Śmiesznie mi światło pada, przepraszam za te efekty po prostu. I następna karta, jaka nam się pojawia, jest to karta wyroczni, która mówi: biorę pełną odpowiedzialność zarówno za moje sukcesy, jak i porażki. Więc tutaj skupiamy się no właśnie na tej odpowiedzialności, na tym, że To wszystko, co dzieje się teraz, co działo się jakiś czas temu, to wszystko nas buduje i buduje naszą przyszłą wersję samych siebie. Więc rozsądnie byłoby po prostu wziąć te momenty trochę gorsze, ale oczywiście też lepsze, po prostu na klatę. I wyciągnąć z tego wnioski, wyciągnąć jakieś lekcje, nauczyć się czegoś, żeby nie popełniać tych samych błędów, bo błąd popełniony wielokrotnie to już nie jest błąd, to już jest głupota. Więc staramy się po prostu, jak już popełnimy błąd, to go naprawić albo wyciągnąć z tego nauczkę, wyciągnąć z tego lekcję i później nie robić dokładnie tego samego. No bo nie o to w tym wszystkim chodzi. Dobra, odłożymy sobie tę kartę tutaj, zobaczymy, czy nam tarot to ładnie poprze. Zacznijmy od odczytania na miłość dla singli. I pierwsza karta, pojawia nam się gwiazda, jest to energia wodnika. Następnie mamy króla kielichów. <clears throat> I na samym końcu pojawia nam się karta słońca. Powiem Wam tak, ja tutaj widzę troszkę energię takiej, nie wiem, drugiej szansy tego, że liczymy na to, że nie wiem, coś się zmieni, że ktoś też dojrzeje emocjonalnie. Myślę, że to też jest ważne w tym wszystkim. No nie umiem ułożyć ładnie tych kart. Że ktoś dojrzeje emocjonalnie i podejdzie do jakiejś sytuacji w bardziej taki, no mądry sposób, może tak, może, że wyciągnie wnioski. Ja tutaj widzę naprawdę dużą dozę tej nadziei tego, że no chcecie dać tę drugą szansę, chcecie spróbować się spotkać jeszcze raz z tą osobą, czy tam pospotykać się znowu, bo widzicie, że jest tutaj pole do poprawy. Tylko pamiętajcie, miejcie to po prostu z tyłu głowy, że to, że Wy widzicie pole do poprawy, jeżeli chodzi o tę osobę, to wcale nie oznacza, że ta osoba widzi dokładnie to samo. Możliwe, że ta osoba po prostu uważa, że tak jak jest, jest dobrze, nie ma co naprawiać, nie ma co ulepszać. Natomiast no, ten król kielichów daje nam tę nadzieję, że jednak ta osoba w jakiś sposób dorosła. To może być pojawienie się jakiegoś naszego przeszłego kochanka, kochanki, czy tam osoby, z którą się spotykaliśmy ponownie w naszym życiu i patrzymy na tę osobę zupełnie inaczej, bo ta osoba po prostu pokazuje, że naprawdę dużo przeszła, dużo się zmieniła, powiększyła swój bagaż doświadczeń, wyciągnęła odpowiednie lekcje. Wy zrobiliście to samo, więc możliwe, że w tym momencie, jeżeli chodzi właśnie o te karty, o tę sytuację, to będzie po prostu timing się zgadzał, że w końcu dojrzeliście do tej relacji, dojrzeliście do momentu, w którym faktycznie możecie być razem, w którym możecie iść ramię w ramię, żadne nie odstaje, żadne nie zwalnia kroku, po prostu jesteście na tej samej stronie. Ciekawa sprawa, no jest to energia tej drugiej szansy.
I mam nadzieję, że jeżeli to od Was dotyczy, to faktycznie i Wy zrobiliście troszkę dojrzewania i ta osoba również. I będziecie mogli dążyć do tutaj takiego może happy endu nawet, może happy endu. Myślę, że timing mógł się wtedy nie zgadzać. Dobra, i zobaczcie, że tu mamy przyszłość, tak? Więc to jest dobre, dobre rokowanie na Waszą wspólną przyszłość. Dobrze, tak to widzę, zabieram karty dla singli. I przejdziemy teraz do czytania dla osób w związkach i pojawia nam się czwórka różdżek, następnie chciałam powiedzieć gwiazda, ale jest to śmierć, co ja opowiadam. I na samym końcu siódemka mieczy. Powiem Wam tak, moje drogie baranki, że jak zobaczyłam tę czwórkę różdżek, pomyślałam sobie, o, to jest taka faza miesiąca miodowego. Wszystko jest pięknie, wszystko jest ładnie, wszystko się układa i naprawdę widzę tutaj taki ogromny potencjał, to, że się ta relacja rozwija i jesteście tacy gotowi na nowe wyzwania, gotowi na to, żeby gdzieś tam się też synchronizować, dograć razem. I nagle nie wiem, co tutaj zatrybi, może po prostu coś się, jakiś przycisk się wciśnie i to się zmieni. I to się zmieni o, no może nie od razu 180 stopni, ale no tak porządnie. To naprawdę, naprawdę będzie ogromna zmiana. O tym mówi nam nasza śmierć i zaczynacie się zastanawiać, czy to wszystko jest takie prawdziwe, czy to wszystko jest takie, jakbyście chcieli. I ta siódemka mieczy, no to jest karta takiego naprawdę potężnego sabotażu. I zastanawiam się, czy to jest sabotaż z waszej strony, że wy sabotujecie ten związek, czy wasz partner, partnerka będzie to robił. Czy oboje żyjecie w ogóle w jakiejś iluzji, że na razie jest wszystko pięknie, ładnie, a jak tak się w to zagłębiacie, to wszystko jest pięknie, ładnie, ale mocno powierzchownie. A jak wejdziecie głębiej w to wszystko, wejdziecie na poziom emocjonalny, na poziom taki bardziej duchowy, to myślicie sobie, ale co ja w ogóle robię z tą osobą? To jest naprawdę czytanie zapewne dla, nie wiem, jednej osoby, więc jeżeli nie jest to wasze przesłanie, no to tutaj taki wielki wykrzyknik, że sprawdźcie swój ascendent, sprawdźcie swój znak księżycowy, bo może po prostu znajdziecie coś dla siebie w tym umiejscowieniu. Natomiast jest tutaj ogromna właśnie zmiana w ogóle kąta padania światła, jak w tym wypadku, tak? I tak jak mówiłam, początek miesiąca może być słodki, cukierkowy, wszystko pięknie, ładnie, to pod koniec miesiąca będziecie wszystko kwestionować, będziecie się zastanawiać, co ja robię z tą osobą, co ja robię w tej relacji, skoro ona mnie nie spełnia aż tak bardzo, jak mi się wydawało. Ciekawa sprawa, jest tu dużo iluzji, jest to dużo niedopowiedzeń, brakuje tutaj dużo jasności. Tak, tak to widzę, moi drodzy, zabieram karty, no pewnie będzie to troszkę trwało. Dobra, przechodzimy do pracy, kariery i finansów i pierwsza karta, jaka nam się pojawia, jest to mojejku, jaka latająca. Dziewiątka różdżek. Następnie mamy gwiazdę.
I na samym końcu pojawia nam się as różdżek. Okej. No ciekawie. <clears throat> Tu, jeżeli chodzi o pracę, to jest naprawdę spojrzenie na przyszłość. Zobaczcie, dziewiątka różdżek to jest naprawdę ogromny zapiernicz. To jest coś, co wy budujecie z... Może nie wiem, może nie od razu od podstaw, ale może na przykład jesteście na początku swojej kariery, albo się przebranżowiliście, albo założyliście nowy biznes i jest coś takiego, że wy w to ładujecie naprawdę dużo energii, ale macie świadomość, że to będzie rokowało. Macie świadomość, że teraz się nazapierniczacie, może później będzie lżej, może później będzie Wam po prostu lepiej, będzie to bardziej, nie wiem, rentowne dla Was, będzie to przynosiło Wam jeszcze więcej satysfakcji, a nie będziecie musieli w to wkładać nie wiadomo jakiej ilości energii i no i takiego zawzięcia, że tak powiem. Ta gwiazda, no myślę, że to samo mówi za siebie, że ona przynosi Wam ogrom nadziei, tego, że no, zastanawiacie się w sumie, jak ta przyszłość będzie wyglądała. Nie możecie się doczekać tej przyszłości. To jest trochę tak, jakbyście czekali na święta, tak jak małe dzieci czekali na święta, bo wiecie, że do tych świąt już po prostu jest blisko, już jesteście naprawdę blisko tego swojego celu. Jak przychodzą, to po prostu jest ta magia i jest takie, no w końcu, w końcu święta, w końcu jest ta końcówka roku, w końcu jest ta magiczna atmosfera. I zobaczcie, że te nadzieje, bardzo dobrze, że w to pokładacie, bardzo dobrze, że w tym tkwicie, bardzo dobrze, że bierzecie odpowiedzialność za to, co robicie i bierzecie jakby wszystko na klatę. Zobaczcie, mamy otwór, mamy otwarte możliwości, as różdżek. To będzie Wam się opłacało. Może na razie nie będzie to nie wiadomo jaki boom finansowy, ale przede wszystkim to pokazuje nam otwarcie się na możliwości, zobaczenie, że potraficie robić więcej niż myśleliście, że macie jeszcze większe predyspozycje, większą siłę przebicia czy coś w ten deseń. I jeżeli chodzi o asa różdżek, to też jest karta pasji, tego, że jesteście żywo czymś zainteresowani. A ja głęboko wierzę w to, że jeżeli ktoś jest w czymś naprawdę dobry, ale dodatkowo pokazuje ten swój entuzjazm i jest szczęśliwy i jest jakby ma taką aurę wokół siebie, że to, co robi, sprawia mu przyjemność, to jest właśnie ten as różdżek. To jest dodatkowy po prostu benefit, że no, ludzie będą do Was lgnęli, klienci będą do Was przychodzili, będziecie takim naprawdę potężnym, takim, nie wiem jak to określić, ale takim wibracyjnym guru, powiedzmy. No to brzmi bardzo, bardzo wysoko, ale tak, no myślę, że właśnie swoją energią, swoją pasją, swoim zainteresowaniem, takim entuzjazmem, no będziecie przyciągać ogrom, ogrom możliwości. Tak, tego Wam, moje drogie baranki, życzę. Dziękuję Wam bardzo za czytanie tutaj na karierę, pracę, finanse i przechodzimy do ostatniej części, czyli do czytania na ducha i emocje. I na samym początku pojawia nam się trójka różdżek.
Później mamy trójka kielichów, później paź różdżek, następnie wisielec i pojawiła nam się jeszcze jedna karta, jest to karta śmierci, jest to repetytywna energia, na razie tak ją położę tutaj, bo ona jest taką dodatkową kartą, która nam wyskoczyła. Czyli no pojawia nam się znowu, tak, pojawia nam się karta śmierci po raz kolejny, co oznacza, że te zmiany będą zmiany i zobaczcie, że mam wisielca, czyli no obrócenie sytuacji do góry nogami. I to się pojawiło w pewnym momencie i to będzie kontynuowane. Tutaj budujecie swoją przyszłość i Wy macie tego ogromną świadomość. Myślę, że też to jest ten moment, w którym możecie też zdać sobie sprawę, tak wewnętrznie, emocjonalnie, że bardzo często Wy jesteście w ogóle kilka rozdziałów przed innymi, że odbiegacie od innych w tej historii i dlatego też no nie ma co się dziwić, że już się z kimś przestajecie dogadywać, że już nie ma tej iskry. Zobaczcie, że mamy trójkę kielichów, to jest karta przyjaciół, znajomości, ale ja tutaj czuję trochę taką rotację. Więc nie zdziwiłabym się, gdybyście poznali kogoś nowego i nawiązali znajomość, bo jesteście na podobnej stronie, a z kimś z przeszłości troszkę się oddalili, bo to jest coś nowego, to jest zupełnie świeża relacja, to będą świeże relacje. Będą relacje, które będą Wam poszerzały horyzonty, może będą to stałe relacje, może nie. Natomiast na pewno będziecie napotykali na drodze ludzi, którzy bardzo Wam będą pomagali, tak pod względem właśnie emocjonalnym, takiego ogarnięcia życiowego i warto być za nich wdzięcznymi. Tak. Tak to widzę, moi drodzy. No i oczywiście będą zmieniali Wam perspektywę. To jest w ogóle naprawdę silna sprawa. Zmiana perspektywy w tym miesiącu będzie ogromna, a to będzie rezonowało później na Waszą przyszłość. Tak to widzę, moi drodzy. Dziękuję Wam bardzo, było mi niezmiernie miło. Dajcie znać, czy czytanie rezonuje i oczywiście widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia.